Siemanko, siemanko, witam was z tej strony FifaPlayaPL, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Road to Division 1 w Grzegorz Rasiak. Dokładnie tak, na sam początek zobaczę, czy kondycha. A, okej, całkiem nieźle jeszcze mają. Dobra, ale tak, mamy 755 końców, więc tak jak obiecałem, zajrzymy sobie na aukcję. Jeden z widzów mi doradził, żeby kupić prawego pomocnika, ale mi się gra nim właśnie całkiem dobrze i to jest ten Gurrieri, który ma właśnie 3 gwiazdki sztuczek i dosyć szybki, więc na razie go zostawimy tak, jak jest, bo prawy pomocnik na pewno jakiś srebrny będzie o wiele droższy i wątpię, że mi wystarczy, chociaż możemy zobaczyć zaraz. Więc tak, prawy pomocnik. A sprawdźmy złoty. Dam Anglia, żeby było jakieś zgranie. Nie wiem, 450. O! Całkiem fajny, też 3 gwiazdki sztuczek. O! Ładnie, ładnie, to może go kupimy. Tylko zobaczę, czy jest jakiś jeszcze. A nie ma, czy jest tylko ten, tak? 450 coinów. Dobra, to kupimy go. Bo nie będziemy czekać. Od razu go damy do naszego składu. Do aktywnego. Za tego prawego pomocnika. Aj, nie ten, nie ten, nie ten, nie ten. Ajajaj, na odwrót. No ale dobra, okej, jak już tu jesteśmy, to przy okazji jeszcze jednego środkowego obrońcę. Kurczę, no muszę analog wyłączyć, bo ta gałka mnie wnerwia. SO. Dajmy srebrny i damy 250 coinów. Może kogoś wyszuka. A, czyli to co wtedy, strasznie słabo. A złoty? 300 może? Też nie. Dobra, czyli zostawimy sobie te 300 coinsów w razie W na jakiś kontrakt, nie wiem, kondychę. Jakby coś miało być nie tak po prostu. No i dobra, więc tak. Tutaj środkowy obrońca. Naszego Anglika weźmiemy. Dokładnie tak. No i całkiem nieźle wam powiem. Aj, analog. 73 zgrania. No całkiem, całkiem powiem wam. Dobra, więc rezerwę mamy tu tak, jak było. Tylko w razie czego. Oj. Co ja zrobiłem? Tego środkowego obrońcę za napastnik. Kurczę, no ta gałka głupia. Tak o zrobimy, o, dobra. No i co? Dobra, przechodzimy do spotkania w takim razie. Dzisiaj zagramy sobie jeden meczyk.
Okej, edytuj, dalej. No i dobra, widzimy się, jak znajdę przeciwnika. Okej, mamy jakiegoś przeciwnika. Wyciszymy go sobie. Wezmę tylko inny kostium. No i dobra, zobaczymy jego skład i widzimy się w skrótach. O, srebrny. Lukas na napadzie jako SN. Dobra, no to widzimy się za chwilkę w skrótach. Strzał! Tak jest! Nie wiem kto, Bary. No i mamy pierwszą brameczkę w 23 minucie. Powiem wam, że brameczka całkiem fajna, prosto w okienko. Może nie był to aż tak daleki dystans, ale no zza pola karnego. No w sumie w polu karnym można powiedzieć. No i dobra, mamy 1-0. Hajter, dośrodkowanie, przyjęcie, strzał. <laughs> No nie wierzę, puścił taką no, nie będę mówić. Connell, 45 minuta, drugi gol, drugi gol. No i gol do szatni zarazem. Spójrzcie jeszcze raz tutaj, strasznie lekko uderzyłem. Nie wiem, wpuścił to jak nie wiem. No ale okej, mamy 2-0. No i okej, do pierwszej połowy mamy 2-0. Bary 23 minuta i Connell gol do szatni, druga brameczka w tym meczu. No i dobra, na razie jestem zadowolony. Tylko wkurza mnie ten typ, że strasznie laguje. Kolejny oszust osoba, nie wiem, ta piąta liga masakra. Dobra, ale jedziemy z drugą połową. A tymczasem sytuacja, ale broni Szczęsny, ale już tutaj nie obronił. No niestety nie ma szans Szczęsny przy takim zgraniu. Odbita piłka przy dobitce, no. Sami zobaczcie jeszcze raz. Boom. No i tutaj żaden bramkarz chyba nie miałby szans. Chociaż no był blisko, ale no niestety się nie udało. Mamy 2-1, trzeba mu pocisnąć jeszcze jedną brameczkę. Musi replay oczywiście zobaczyć, jak zawsze. Bo nie widział, kurde, bramki wcześniej. No ale cóż, no, jedziemy dalej. Ładnie tutaj Park dribbling, Park! Park! Dokładnie tak. Ładnie tutaj przedryblował dany obszar boiska. Mniej więcej w polu karnym, zszedł do pola karnego, oddał strzał. Zobaczcie jeszcze raz powtórkę, bo naprawdę warto. Tutaj myk i ładnie dwóch. Tutaj jeszcze jednego i piękna brameczka. Okej, wybaczcie po prostu za ten błąd, który wyskoczył, w sensie, że tylko zobaczyliście 4 bramki, bo było 3-1, ale niestety Action, ten program do nagrywania, mi coś nawalił. Nie wiem dlaczego, po raz pierwszy mam tak, a już od dawna nagrywam i coś mi się po prostu zrypało. I zobaczyłem normalnie, zakończyłem nagranie, ale pisało mi, że nie idzie go otworzyć, tak? I nie wiem właśnie dlaczego. Po raz pierwszy mam taki błąd, nie wiem, coś odwalił tak nagle. No i wygraliśmy 4-2, jeszcze na końcu Rasiak z główki przywalił gola fajnego. Więc no całkiem fajnie się grało, naprawdę meczek dobry. Wygraliśmy 4-2, mamy 6 punktów.
Więc jutro widzimy się w odcinku, normalnie dwa meczyki. Jeszcze raz wybaczcie za ten błąd, ale no niestety program mi nawali, to niestety nie z mojej winy. A przegapiliście dwie brameczki, no niestety, no ale pff, no nic na to nie poradzę, tak? No ale dobra, jeżeli wam się i tak i tak spodobało, zostawcie łapkę w górę. W poprzednim odcinku nie dobiliśmy jednak do tych 10 łapek, no ale cóż, może tym razem się uda. Chociaż, no nie wiem, zobaczymy. Jeżeli po prostu wam się film spodobał, zalajkujcie to. Bardzo motywuje. No i dobra, to tyle z mojej strony, tak więc jutro widzimy się w kolejnych dwóch meczach. Zakupimy nowego gracza do naszego zespołu. Ja sobie po aukcjach popatrzę jeszcze, kogo mógłbym za tanią cenę z Anglii najlepiej, więc chyba coś czuję, że to będzie skład z BPL się tworzył, albo z Anglików głównie, ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie dalej, więc jeszcze raz was przepraszam za ten błąd z programem, ale to niestety nie z mojej winy, tak jak już mówiłem. No i dobra, jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, no i widzimy się już jutro, siemanko.